Witam was bardzo serdecznie, moje wygibuski, z tej strony ja, czyli Michu, a po entuzjazmie, który aż tryska z mojego głosu, możecie wywnioskować, że inwazja właśnie się zaczęła.
We gon' make you lose your mind. We just wanna see you.
Zaczynając od samego początku, wraz z tym update'em mamy możliwość zakupienia biletu pod nazwą Inwazja. To właśnie dzięki niemu nasze zabójstwa na różnych mapach oraz ogólnie na mapach stworzonych na potrzeby tego update'u będą, że tak powiem, monitorowane, czyli będą w pewnym sensie zapisane. Dzięki niemu dostaniemy również specjalną monetę i przy jej pomocy będziemy mieć możliwość zdobywania nowych skrzyń, które weszły wraz z tym update'em. Kolejną ciekawą rzeczą są oczywiście nowe mapy, takie jak Watergate, Probet oraz Bayer, Byre, nie wiem, oraz nowy reskin, że tak <laughs> powiem, dla mapy 2-4. Oprócz tego są nowe bronie, znaczy w sumie nowe to trochę złe słowo, ponieważ nie są to nowe bronie, są to tylko i wyłącznie niestety reskiny do istniejących już. Bat Saber, czyli reskin do podstawowego kija baseballowego dla skauta. Shooting Star, czyli reskin dla snajperki dla snajpera. The Capper, który jest reskinem dla pistoletu, oraz The Giger Counter Geiger, nie wiem! Który jest reskinem dla poskramiacza. Oprócz tego weszły nowe przedmioty kosmetyczne oraz nowy efekt Unusual. Oprócz tego jest też możliwość zdobycia nowej drwiny. Moim zdaniem wygląda ona naprawdę ciekawie, chociaż jeżeli miałbym się do czegoś doczepić, to do tego, że ten pasożyt, który wychodzi właśnie z klatki piersiowej, trochę przypomina już nam dobrze znany chleb update'u Exploration Day. To wszystko. No i ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i żegnam się z wami. Do zobaczenia, na razie i cześć.